Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Czarnej. Dzisiaj zagramy w Smite'a. Ja gram Anubisem, jest ze mną Hades, Nesha, Geb i Bastet. I gramy w tryb areny. Dawno nie grałem w Smite'a, mam nadzieję, że coś ugram. Mam nadzieję, że to wyjdzie. I mam nadzieję, że mnie dobrze widać. Bo miałem mały problem ze światłem. Lecimy. Tak. Ci już się biją. Kurde. Zabiłem jako pierwszy i jako pierwszy umarłem. Może być? Hmm. Będę się budował po swojemu. Dlaczego Hades umarł? No jak tak będziemy grać, to my tego nie wygramy. Ten Hades wygląda, jak wygrał pierwszy raz tą grę. Gdzie on jest? Boże, serio. Serio. Nie, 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 nie. Ja.
To jest mój pierwszy filmik z kamerką, mam nadzieję, że wyjdzie i kamerka nie będzie przycinać. I że wszystko się ładnie skonfiguruje ze sobą. Czyli nie wiem, jakiś ścinek z głosem i z kamerką. Jezu, sam się wbił na wszystkich, no po prostu... O, mam killa. Muszę zbudować szybko ten pierścionek, żeby zaczął się stakować. Hades to powinien się wbijać, co on w ogóle ma. No... Źle w sumie go zbudował, powinien pod tanka bardziej niż, niż pod A P. Użył ulta, no. Złapałem go, a czemu... Aha, okej. Mhm. Użyję tego ultimate'a. Cofniemy się, kupimy co trzeba. I z powrotem. Teraz może się już ze spokojem stakować. Maksymalnie jest sto staków. Gra jest ogólnie przyjemna. Ja bym powiedział nawet, że jest lepsza od Lola. Choć tak, wiadomo, że co grają w Lola, nigdy nie powiedzą, że Smite jest lepszy. Ja grałem w Lola przez dłuższy okres czasu, zacząłem w Smite'a i mnie ściągnęło.
Grafika jest super, jest najważniejsze, że jest w trzy D. I no. Ja właśnie, najlepsze, co mnie jara w tej grze, że gramy bogami z różnych mitologii. To jest po prostu coś, co mnie jeszcze bardziej urzekło w tej grze. No, złapałem ją, ale pewnie, no, gówno z tego wyszło. Hades spalił też ulta. Wy też ro- robicie jakieś dzikie place'y. Bezsensowne. Ta też zultowała, teraz zostałem stunana. Jezu, jak boli, jak oni biją. Jeszcze damy się zabijać, no po prostu. Mhm. Zarąbiście tym trafiłem. Gdzie jest Hades? Mhm. On dopiero wyszedł z, z bazy, okej. Zabiłem. Ko- kolejna się wbija. O, gościu spalił ulta, dobrze. Chociaż tyle. Kogoś złapałem. Mhm. Zultuję. Ale sam nikogo nie zabiję. Mhm. Jak będę tak trafiał, to jeszcze nie mam many tej.
Drzewo mnie uratowało. I lecimy dalej. Jezu, jakbym ją dobrze. Jezu, trafiłem. Wszyscy się wbijają znowu. Najlepsze jest to, że przegrywamy. To jest śmie- po prostu śmieszne, że my przegrywamy. Tak cisnąc teraz. Może to tylko chwilowo. No, zobaczymy. Jak znowu się ktoś wbije sam i tak jak teraz znowu, no to wiadomo. No. O, dobrze, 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 dobrze. Jezu, jaki on, jak on bije. Zdążę puścić? Zdążyłem. Aj, ale dobrze, ładnie. Kolejna rzecz do stakowania. Jak to wygląda? sześć killi, trzy D D, okej. Lecimy. Może jak jest najciężej zabić, a jeszcze nawet sporo biją, to jest najgorsze. Wystarczy po prostu musi w Hades raz a porządnie wjechać, żeby każdy mógł w nich wbić. No i mamy pecha teraz w tym momencie, bo on użył ulta. Jestem z Hades... Aha, nie jestem sam z Hadesem. Ale umrę pewnie. Nie, nie umarłem. Nie. Jeszcze się schyluję trochę. Sorry, że biegnę, że biegnę, a się nie cofam, ale tak mi się wydaje, że jest szybciej.
Znowu się wszyscy wbijają. Bez sensu. On, on ucieknie, ja mam gorzej, bo ja ostatnio ja zauważyłem, że ja praktycznie nie, nie buduję butów, bo to nie ma najmniejszego sensu. Według mnie. Niby ta u-, ucieczka jest szybsza, ale tak szczerze mówiąc, wolę nie, nie móc szybciej uciekać, a mocno walnąć. Zatrzymajcie to. No, trzeba to szybko rozwalić. Czemu, czemu ona się tam bije sama tej? Zabije? Dobrze. Dobrze, ładnie. Tylko czemu on tu stoi zamiast uciekać? No i oczywiście nikt go nie złapał, bo ja nie mam, nie mam cooldown. Nie wiem, jak to nie złapało. Uciekaj, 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 uciekaj. Mhm, uciekłaś. Znowu się rozdzielamy. Każdy idzie na kogo chce, to jest bezsensowna gra. No dobra, złapałeś go, ale co? No. Z auto ataku mnie ubije nic. No i znowu się wbijają. No uwielbiam to po prostu. Boże. No nie da się ich zabić, nie? No bo po prostu nie umiemy ich złapać, nie? No, tak jak Hades na przykład. Hades daje najlepszy przykład, jak nie łapać. Nie mówię, że ja gram lepiej, bo też nie umiem czasami złapać kogoś. To jest denerwujące, nie powiem. Trochę penetracji trzeba złożyć.
Może jakbym go złapał, ej. O, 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 na przykład. A ty po co tego ulta użyłeś, to ja nie wiem. Jest prawie wyrównany mecz. Tylko że oczywiście wszyscy na arenie skupiają się, żeby zabić, a nie odpoczywać też minionki. Kurde. Wbijają się, wbijają, no. To jest po prostu masakra. Nie wiem, jak ten Hades się buduje, teraz sprawdzę, ale mi się to nie, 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 nie podoba mi się to, jak on się buduje. Jeszcze nie trafiłem. Coś mu tam bije, ale sam. Nie, nie ma opcji. Jeszcze mnie gonią, no super. O Jezu, jaki damage. Gdzie jest Hades? Tu. W sumie dobrze się buduje. Tylko czemu on tak pada? Czemu gra jakby chciał, a nie mógł? O Jezu, o Jezu. Jaki chory damage. To jest straszne, co oni robią. Ładny damage walę z tego ulta, dobrze. Ale, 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 ale zabijmy go, ej, ej. Ja nie, nie, no ja nie mam butów, nie? No. I tyle. Boże, znowu sama się bije. No, w sumie. Póki co, wygrywamy. No i koniec. Ta się tam wbiła, ledwo życia miała. No ja tam coś sklepię. Tylko żebym musiał mieć non-stop ulta, to jest tak zbytnio niemożliwe. No i teraz, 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 teraz. No i oczywiście go nie zabiłem, dobrze. Czemu są to się mówię dobrze, że zabiłem, nie wiem. Kolejny kill. Kurde, i zginę. Kurde. No okej. Buduje się pod full A P. Bo ta postać ogólnie jest po to. Ona bardzo dużo bije.
Plus penetracja to jest po prostu coś pięknego. Chciałbym wam wrócić wygrany mecz, a nie przegrany, ale coś widzę, że chyba przegramy. No znowu się wbijają, znowu. No już, już się wbijają we mnie od razu. No co ja, co ja zrobię sam? No, kurde, ta gra mnie denerwuje tutaj. Przegramy to. Fajnie by było to wygrać ogólnie. Nie powiem, że nie. Tak jak tam szybko bije. Artemis, dobrze pamiętam? Tak. Mają dwie najsilniejsze postacie pod A D moim, moim zdaniem. Takie A D carry. I to jest ból. Naprawdę to jest ból. Znowu się wbija sama. No, po pro-, no i po, powiedzcie, że robi do, dobrze. To jest katastrofa, co ona robi. Przegraliśmy już. No ja klepię, no klepię. Prawie całe... Nie no, pół życia zjechałem jednym skillem. Tylko Hades, on nie ogarnia, kiedy ma użyć tego ulta, kiedy ma wjechać, nie? To jest, to jest też straszne. On nie wie, co ma robić. Wejdę w tą, tą pułapkę. Przegraliśmy. Czemu teraz użył ulta? Tego nie wie nikt. Ale w sumie, do, w sumie ładnie go użył. No i... Postaram się nie przeklinać na materiałach, ale czasem już nie będę mógł się powstrzymać i będę jechał równo. No i to by było raczej na tyle. Zapraszam Was co najważniejsze do oglądania tego filmiku. Ja mam nadzieję, że mi wszystko ładnie wyjdzie i przepraszam, że przegrałem. I do zobaczenia. Bang!